Cześć, z tej strony Mateusz z TEach Technology. Tematem dzisiejszego odcinka będą triggery D D L. W poprzednim materiale dotyczącym triggerów, do którego link znajdziecie w opisie, rozmawialiśmy o tym, czym są triggery oraz omówiliśmy szczegółowo, jak wygląda konstrukcja triggera D M L. Także zachęcam do zapoznania się w pierwszej kolejności ze wspomnianym materiałem, a w szczególności jeżeli triggery są dla Ciebie czymś nowym. Przechodząc do sedna odcinka. Triggery D D L, z angielskiego Data Definition Language, to mechanizmy baz danych, które są wywoływane automatycznie w odpowiedzi na określone zdarzenia dotyczące struktury bazy danych. Są to zdarzenia związane z operacjami D D L, takimi jak tworzenie, modyfikowanie czy usuwanie tabel, indeksów, widoków, schematów i innych obiektów bazy danych. Więc na pewno możemy skojarzyć je między innymi z poleceniami takimi jak create, alter czy drop. Triggery D D L są definiowane w podobny sposób jak triggery D M L. Z tą różnicą, że reagują one na zdarzenia D D L, a ich strukturę omówimy na przykładzie, który widzimy teraz na ekranie. Tak jak w triggerach D M L używamy polecenia create trigger, po którym podajemy nazwę tworzonego triggera. Następnie piszemy tylko on database bez określenia nazwy bazy danych. Trigger będzie działał w kontekście bazy danych, w której jest tworzony, więc z założenia jesteśmy już z tą bazą połączeni. Na pewno widzicie już pierwszą różnicę w porównaniu z triggerami D M L. Triggery D D L przypisywane są do konkretnej bazy danych, a nie do tabeli, jak ma to miejsce właśnie przy triggerach D M L. Teraz piszemy for i podajemy przynajmniej jedno zdarzenie, po którym trigger będzie się uruchamiał. Zwróćmy uwagę, że nazwy instrukcji D D L zawierają znak podkreślenia, dlatego podczas tworzenia takiego triggera dla wymaganego zdarzenia D D L warto upewnić się w dokumentacji, jakiego zapisu powinniśmy dokładnie użyć. Najważniejsze, aby zapamiętać, że jeden trigger D D L może dotyczyć więcej niż jednego rodzaju zdarzenia.
No i na koniec zostaje nam ciało triggera, w którym zawieramy już dedykowane instrukcje, które będą wykonywane. Jego składnia zależy tylko od naszej inwencji twórczej. No może jeszcze od wymagań, jakie zostały nam postawione. Przejdźmy teraz do S Q L Server Management Studio, aby utworzyć nowy trigger D D L. Na liście dostępnych baz danych możemy zauważyć bazę Shop, którą utworzyliśmy podczas tworzenia triggerów D M L. Możemy również teraz z niej skorzystać. Co prawda, w tej bazie mamy już dwie tabele, które utworzyliśmy wcześniej, dlatego trigger, który za chwilę stworzymy, nie zaloguje nam utworzenia tabeli Products oraz D M L Logs. Ale nie musimy się tym przejmować, ponieważ wykonamy kilka dodatkowych operacji D D L, które potwierdzą nam poprawność działania naszego triggera. Zacznijmy od utworzenia dedykowanej tabeli do przetrzymywania logów dotyczących struktury naszej bazy danych i nazwiemy ją D D L Logs. Odświeżmy listę dostępnych tabel. I teraz, kiedy nasza tabela została utworzona, możemy stworzyć trigger D D L. Napiszmy create trigger i nazwijmy go T R G first D D L trigger. Napiszmy on database i teraz for. Podamy tutaj kilka przykładów zdarzeń, po których trigger się uruchomi i zaloguje zmiany w tabeli D D L logs. Niech to będzie create table, alter table, drop table, może jeszcze create procedure. Od razu napiszmy alter procedure i drop.
No i możemy jeszcze dodać create view, alter view i drop view. I następnie przechodzimy do części wykonawczej triggera. As begin end. Tutaj między begin i end napiszmy coś takiego set. To polecenie zapobiega wysyłaniu liczby wierszy wpływających na klienta po wykonaniu zapytania. Zwiększa to wydajność, eliminując niepotrzebne komunikaty. Następnie zadeklarujmy trzy zmienne. Niech to będą właśnie event type, event details i event user. Declare event type deklaruje zmienną do przechowywania typu zdarzenia. Event details będzie przechowywała szczegóły dotyczące zdarzenia, a event user to deklaracja zmiennej do przechowywania nazwy użytkownika, który wywołał zdarzenie. Teraz pobierzemy poszczególne informacje do naszych zmiennych i wykorzystamy do tego funkcję eventData, która zwraca informacje o zdarzeniu D D L w formacie X M L. Pierwsza pozycja to typ zdarzenia, właśnie na przykład create table, alter table i to właśnie zapisujemy do zmiennej event type. Druga linia pobiera szczegóły wykonanej komendy języka S Q L i zapisuje je do zmiennej event details. I ostatnie polecenie pobiera nazwę użytkownika, który wywołał zdarzenie i zapisuje je oczywiście do zmiennej event user. No i na koniec zostaje nam wstawienie wszystkich tych danych do tabeli D D L logs. Do tego posłuży nam proste polecenie insert into. Teraz nasz trigger jest już gotowy, także wykonajmy to zapytanie. Zapytanie zakończyło się sukcesem, także odświeżmy bazę danych i poszukajmy naszego triggera.
W oknie Object Explorer w naszej bazie danych wyszukujemy folder Programmability, a następnie folder Database Triggers. Nasz trigger jest już dostępny, także najwyższa pora przetestować jego działanie. Załóżmy, że potrzebujemy przetrzymywać podstawowe dane o naszych stałych klientach, więc potrzebujemy utworzyć dedykowaną tabelę w naszej bazie danych. Stwórzmy tabelę klienci. Odświeżmy teraz naszą bazę danych i widzimy, że tabela klienci pojawiła się na naszej liście tabel. Zobaczmy, jak prezentują się wyniki w tabeli D D L Logs. Select gwiazdka from D D L Logs. Widzimy, że mamy informację o tym, kiedy nowa tabela została utworzona. Informacja o typie zdarzenia, czyli create table. Tutaj mamy też wszystkie detale związane z naszym zapytaniem, którym tworzyliśmy tabelę, a także informacje o użytkowniku, który taką tabelę utworzył. No dobrze, a teraz wpadliśmy na pomysł, aby do naszej tabeli z klientami dodać datę dodania klienta do naszego systemu. Musimy więc wprowadzić modyfikację w strukturze tabeli. Napiszmy. Wykonajmy to zapytanie i podejrzyjmy, jak prezentują się wyniki w tabeli D D L Logs. I tutaj w wynikach widzimy, jakie aktualnie dane znajdują się w tabeli D D L Logs i dostrzegamy, że zmiany, jakich dokonaliśmy, również są szczegółowo odnotowane. Teraz wyklikajmy nową tabelę z poziomu interfejsu. W folderze Tables w oknie Object Explorer klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy New, a następnie Table.
W nazwie kolumny wpiszemy sobie na przykład dane testowe, dane testowe, a w data type wybierzemy jakiś prosty typ i niech będzie to nvarchar pięćdziesiąt. Teraz możemy kliknąć zapisz lub prosty skrót klawiszowy kontrol S. I to teraz musimy nazwać jakoś naszą tabelę, więc nazwijmy ją po prostu testy. Klikamy OK. Zamkniemy to okno i odświeżamy listę naszych dostępnych tabel. Tabela testy również widnieje na naszej liście. Wykonajmy polecenie select gwiazdka from D D L logs, aby zobaczyć, co teraz mamy w wyniku. W naszym przypadku widzimy, że zostały dodane dwa wiersze, jeden dotyczący create table, a drugi dotyczący alter table. I tutaj jest to e, rozbudowane o mechanizm log escalation. Log escalation w S Q L Server to mechanizm, który konwertuje wiele mniejszych blokad, na przykład blokad wierszy lub stron, na jedną większą blokadę, na przykład blokadę w tabeli, aby zmniejszyć obciążenie systemu zarządzania blokadami. I właśnie polecenie alter e, table testy set log escalation równa się e, table ustawia sposób eskalacji blokad dla tabeli testy na poziom tabeli, co może właśnie pomóc w optymalizacji zarządzania tymi blokadami mm, kosztem potencjalnie mniejszej współbieżności. To polecenie zostało dodane przez S Q L Server, ponieważ w sytuacjach, kiedy korzystamy z interfejsu graficznego, skrypt S Q L jest automatycznie generowany i może zawierać on dodatkowe ustawienia czy parametry, tak jak miało to miejsce w tym przypadku. Gdybyśmy stworzyli tabelę testy za pomocą prostego zapytania create table, które sami tworzymy, trigger nie zalogowałby w tym przypadku akcji alter table. Oczywiście ta dodatkowa linia nie oznacza nic złego, natomiast dzięki przygotowanemu przez nas triggerowi dokładnie widzimy, co dzieje się w naszej bazie. No dobrze, ale załóżmy, że jesteśmy już po naszych testach na tabeli, więc chcemy usunąć tabelę testy. Usuńmy ją również z okna Object Explorer.
I zobaczmy, jak wygląda sytuacja w tabeli D D L Logs. Tabeli testy już nie ma, a w naszych logach widzimy, kiedy i przez kogo została usunięta ta tabela. Jeżeli chodzi o triggery D D L, to wszystko, co chciałem pokazać w tym materiale. Zachęcam natomiast, abyście samodzielnie przeprowadzili dodatkowe testy dotyczące procedur bądź widoków, które są powiązane z tą bazą danych. Dzięki wielkie za oglądanie i zachęcam Was do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi szkoleniami. Do usłyszenia.